Witamy Państwa i dziękujemy za udział w dzisiejszym dziennym raporcie rynkowym.
Po roku szczęścia mogą wystąpić normalne sesje, gdyż wielu analityków podnosi flagę ostrzegawczą dla Wall Street. Cyfrowa powierzchnia reklamowa stała się bardzo konkurencyjna. Facebook i Google są pod presją, a rywal TikTok stanowi dla nich zagrożenie egzystencjalne. Boris Johnson powiedział, że Wielka Brytania jest u progu nowego rozdziału w swojej historii, a funt brytyjski już świętuje. Para dolar-jen wykazała stałą deprecjację na ostatnich sesjach, spadając o jeden procent. R S I wchodzi do strefy negatywnej. Cena złota odnotowała niewielkie wzrosty na dwóch ostatnich sesjach, rosnąc o cztery dziesiąte procent. R S I daje negatywny sygnał. Bitcoin spadł na dwóch ostatnich sesjach, tracąc jeden i jedną dziesiątą procent na ostatniej sesji. A T R sygnalizuje niską zmienność. Cena ropy naftowej spadła o dziewięć dziesiątych procent na dwóch ostatnich sesjach. C C I daje negatywny sygnał.
Dziękujemy za udział w piątkowym przeglądzie perspektyw rynkowych. Mamy nadzieję, że powrócicie Państwo jutro rano po najświeższe wydarzenia rynkowe. Ale póki co pamiętajcie, by zalogować się na naszej stronie internetowej oferującej rozwiązania wszystkich Waszych potrzeb handlowych. Osobisty opiekun klienta chętnie odpowie na wszystkie Wasze pytania.